Cześć kochani, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z miksem zdrapek za trzydzieści pięć złotych. Mamy święto Trzech Króli, odpoczywamy i pewnie niektórzy chcieliby dostać dary. Zobaczymy, czy królowie przyniosą mi jakieś dary. Wcześniej obejrzałam sobie filmik na kanale Mari Mari. Ona miała bardzo fajny draping siódemkowy ze zdrapkami z siódemkami. Odsyłam Was na kanał do Mari Mari. Zobaczcie, no warto obejrzeć. Ja bardzo lubię te zdrapki z siódemkami. One zawsze mi przynosiły, znaczy no nie zawsze oczywiście, ale często mi przynosiły pieniążki. U mnie dzisiaj nie ma siódemek, u mnie są dzisiaj, jak widać, też świąteczne zdrapki, bo świąteczny kalendarz i gwiazdka z nieba. Zaraz się okaże, czy, czy warto było. Wczoraj byłam w kolekturze, powiem Wam, że no bo tak odnośnie tej zdrapki Kosmiczne siedem za trzydzieści złotych. Ta zdrapeczka niestety ja jeszcze w niej nic nie wdrapałam i wczoraj chciałam kupić brylanty, słuchajcie, stare, dobre brylanty, ale jednak nie ich nie kupiłam, pomimo że to jest stara zdrapka i nie ma już tam głównej wygranej, ani nie ma wygranej drugiego stopnia, ale są jeszcze inne wygrane, prawda? Na przykład można wydrapać siedem tysięcy i tam jest kilka tych nagród, ale widzę, że na kanałach już rzadko się pokazują te zdrapki. Wiadomo, trzydzieści złotych to nie mało. No ja dzisiaj mam mniejsze. Może zacznę drapać, już nic nie będę mówić. Zacznę od Big Love. To jest drapeczka również stara, nawet bardzo stara. Szukam trzydzieści trzy, trzynaście, dwadzieścia pięć i czternaście. A mam trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, czternaście i jest wygrana. jedenaście, szesnaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, dwadzieścia dwa i dwanaście. No dobrze, ja może sobie dzisiaj na końcu zdrapię nagrody. Niech będzie trochę niepewności. Moc szczęścia. Dziecinna zdrapka.
Szukam trzydzieści sześć, dwanaście, szesnaście i dwadzieścia dziewięć. U. siedem, trzydzieści cztery, dwadzieścia osiem, osiemnaście, siedemnaście, dwa, czternaście, trzydzieści jeden, trzynaście i trzydzieści pięć. Ta zdrapeczka jest pusta. Gwiazdka z nieba. Szukam trzydzieści, dwadzieścia siedem, dwadzieścia jeden i trzydzieści pięć. A mam szesnaście, jedenaście, trzydzieści pięć jest wygrana. dwa, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, trzy i dziewiętnaście. Dobrze, również ją odkładam, zdrapię nagrodę na końcu. I mamy bajeczną kasę. Szukam trzydzieści cztery, osiemnaście, dwadzieścia jeden, pięć oraz trzy. Mam jeden, trzydzieści sześć, dwanaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia siedem. O, skrzynia. Wygrywam dwukrotność kasy. dwadzieścia sześć, cztery, trzydzieści siedem, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, osiem, trzydzieści trzy, dwa, siedem, trzydzieści jeden, dziewiętnaście, dwadzieścia cztery, piętnaście i dwadzieścia dwa. Więcej nie ma, ale jest skrzynia. Bardzo się cieszę, to jest trzecia zdrapka wygrana. Ok. I jeszcze świąteczny kalendarz. Już jest po świętach, ale dlaczego nie miałabym drapać tej zdrapki? Szukam gwiazdki. Mam kartkę, świecę, kulę, piernik, rękawica, Renifer, sopel, sanie, janioł, lizak, choinka, skarpeta, bęben, dzwonek, łyżwa, bałwanek, stroik, kożuch, gwiazdka? Czy to jest ta wygrana? No chyba tak. Jakaś zdziwiona trochę jestem. <laughs> Ciuchcia? Skrzat? Nie wiem, wydawało mi się, bo troszeczkę jest inna ta gwiazdka, ale gwiazdka, no. Gwiazdka to gwiazdka, prawda? <laughs> Chciałam powiedzieć sztyft, <laughs> a to szyszki. I kominek. I tutaj jeszcze mamy bonusik. A nie, najpierw drugą grę, czyli trzy takie same kwoty. tysiąc, dziesięć, dziesięć, sto pięćdziesiąt. O, bo zobaczcie, raz, dwa, trzy. I stówka. Dobra, kod od razu zdrapuję, bo jest wygrana. I bonusik. Szukam Mikołaja. Sweter. No to pięknie, kochani. Pod gwiazdką mam dziesięć i tu mam dziesięć, czyli w tej zdrapeczce wygrywam dwadzieścia złotych. Super. Dobrze, w bajecznej kasie muszę jeszcze raz sprawdzić, żeby nie było tutaj trzydzieści cztery. trzydzieści cztery. Nie ma. osiemnaście. Nie ma. dwadzieścia jeden. Nie ma. pięć. Nie ma. I trzy. Nie ma. Ale pod skrzynią mam dwukrotność wygranej, czyli mam kolejne dwadzieścia złotych. Dobrze. I teraz gwiazdka z nieba. trzydzieści. Nie ma. dwadzieścia siedem. Nie ma. dwadzieścia jeden. Nie ma. trzydzieści pięć jest. pięć złotych, czyli mam już czterdzieści pięć. I Big Love trzydzieści trzy. Nie ma. trzynaście. Nie ma. dwadzieścia pięć. Nie ma i jest czternaście.
I tu jest kolejna piątka, czyli mam łącznie wygraną pięćdziesiąt złotych, kochanie. E, czyli królowie no, byli dla mnie szczodrzy. Bardzo się cieszę. Jeszcze raz Wam pokażę te wygrane. Mm, tutaj jest gwiazdka dziesięć i tu mam trzy kwoty dziesięć, to jest dwadzieścia. W bajecznej kasie mam skrzynię. E, mnożę to razy dwa, to jest dwadzieścia złotych. Tu mam piątkę i tu mam piątkę. pięćdziesiąt złotych. Jedna zdrapka dzisiaj przegrywa, czyli zdecydowana mniejszość, to się naprawdę bardzo rzadko zdarza, bo yy, no wiecie, jak zazwyczaj jest, więcej jest tych pustych zdrapek, to jest takie smutne dosyć, ale dzisiaj nie jest smutno. Bardzo się cieszę. Zapłaciłam za zdrapki trzydzieści pięć złotych, wydrapałam pięćdziesiąt, jestem piętnaście złotych na plusie. Życzę Wam plusików, yy, dużych, małych yy, i zawsze plusików. Serdecznie Was pozdrawiam, piszcie komentarze, lajkujcie, subskrybujcie i zapraszam Was do następnego odcinka. Pozdrawiam, pa!